G T A cztery Tajemnice i ciekawostki odcinek dwudziesty piąty, opracowanie i montaż wiliextreme. Witam w pierwszym od bardzo dawna odcinku, który pojawił się na czas, będzie tak samo chujowy jak ostatni, ale przynajmniej punktualny. Przy okazji dziękuję wszystkim za subskrypcje, których liczba wynosi już ponad dziewięć tysięcy. Gdy zaczynałem robić odcinki tajemnic i ciekawostek, to nawet nie marzyłem o tak ogromnej liczbie. Dodatkowo odpowiadając na liczne pytania, filmy na drugim kanale powinny się pojawić w przeciągu kilku miesięcy, aczkolwiek nie będzie to kanał poświęcony G T A, tylko innym produkcjom, których nie chcę mieszać z tajemnicami i ciekawostkami. A teraz do rzeczy. Pierwsza ciekawostka dotyczy występujących licznie billboardów lotniczych. Możemy tam zobaczyć nazwy znane każdemu fanowi G T A. Billboardy możemy znaleźć w wielu miejscach, aby zbytnio nie zanudzać, pokażę tylko dwa takie miejsca. Zacznijmy od okolic więzienia Waldernej. Jak widzimy, każdy mieszkaniec Liberty City może odwiedzić Królestwo Tomiego już za trzysta dolarów. Szkoda, że polskie linie lotnicze nie oferują takich atrakcji. Swoją drogą, jak już sprawdziliśmy w trzynastym odcinku, nazwa linii lotniczych po przetłumaczeniu na język polski oznacza przeleć nas. Teraz wsiadamy do Batmobilu i strą na lotnisko. W okolicach lotniska znajduje się mnóstwo mniej lub bardziej ciekawych billboardów, my poszukamy tych, które przypomną nam o miastach z poprzedniej części G T A. Naturalnie Pisfasera zabraknąć nie mogło. Jak widzimy, bilet do Las Venturas kosztuje o sto dolarów mniej niż do Vice City. A tutaj dziwny przypadek, Los Santos nie leży daleko od Las Venturas, a mimo to bilet jest o niemal stówę droższy. Drugą ciekawostkę nadesłał Drumek pięćdziesiąt sześć, znalazł on plakat z dziewczyną z Vice City. W sumie to do dziś nie wiem, kto to właściwie jest, tak czy siak na okładce gry ją widać. Niewykluczone, że jej podobizna znajduje się też na szybach innych sklepów, wątpię, aby użyta w tym wypadku tekstura nie została wykorzystana w innym miejscu.
Przy okazji napiszcie w komentarzu, kto to do cholery jest, bo od lat ta niewiedza nie daje mi spokoju przy każdym spojrzeniu na okładkę Vice City. Początek tej ciekawostki da użytkownik o bardzo dziwnym niku Szprycha Minogę rysuje. Powiadomił mnie o tym, że w bazie policji, pod wpisem osoby, której imienia nie mam odwagi wpisać do Iwony, znajduje się informacja o jego pochodzeniu z Carcer City. To miasto jest miejscem akcji innej gry Rockstar, czyli Manhunta. Swoją drogą polecam tą grę skończonym psycholom, którzy mają ochotę się powyżywać. Tak czy siak ta ciekawostka dotyczy również innych miast, z których pochodzą wszelcy mordercy, bandyci, oszuści, ekshibicjoniści i reszta miejskiej szlachty. Tutaj jest osoba nadesłana przez wcześniej wspomnianego użytkownika. Poza tym jest tu masa osób pochodzących zarówno z realnych krajów, jak i miast z innych gier Rockstar. To by było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego opierdalania życzę.